Już trochę soczku zostało zrobione. Poszło na pierwszy plan kiwi, czyli dwa kilo kiwi i jak widzicie tu są prawie dwa słoiki, bo tutaj brakuje tyle. zero dziewięć słoiczki są, to tu podejrzewam jest zero osiem, tam zero dziewięć i z dwóch kilo jest tylko tyle farfocli, więc mało w sumie, ale powiem wam, że ten so-, sok jest naprawdę, o, zamknę tutaj, yy, gęsty, więc zaraz robię pomarańcze, żeby go rozrzadzić. Powoli taka mała opinia powstaje. Wrzuciłam tu pomarańcze. Nie dosyć, że nie podoba mi się to, że to jest ciemne, a nie przezroczyste. Bo na przykład nie każdy robi to w domu, tak jak ja tu robię i o, musiałabym chyba światło zapalić, o, w tej chwili widzę, powiedzmy, ile jest. No i co? Się okazało, że dodałam troszeczkę pomarańczy. Maszyna się gdzieś tu zablokowała, bo nie wychodzą farfocle. Wylałam sok. Już z pomarańczy trochę zostało zrobione. Oczywiście jest taki zielonkawy, ponieważ jeszcze po kiwi, ale nie wiem, czy tu coś będzie widać. Zobaczcie, ile tam farfocli. I teraz co? Ja to muszę wszystko rozebrać. To wszystko mi wypadnie. Zapaćka mi tu całą kuchnię. Po to, żeby tam na dole w środku siteczko muszę wyczyścić, bo tu otworek się yy, zablokował gdzieś. Za tyle pieniędzy? Minus. To nie jest pięćset złotych czy sześćset złotych. Postaram się też tą opinię wystawić do, na stronę producenta, bo to jest żałosne. I tutaj, o właśnie, ten otworek się zatkał i przez to nie wychodziły farfocle. A teraz zobaczcie, jak to wszystko wygląda. I co teraz? Robię sok, zrobiłam dwa kilo, powiedzmy owoców i już to jest zatkane. Zobaczcie, jak to no, tutaj może pokażę oglądać. O, tu są już owoce nie, niestarte, ponieważ yy, nie miały ujścia farfocli, więc yy, maszyna dalej już tego nie przekazywała. Powolutku idzie. No mam nadzieję, że się po raz kolejny nie zatka. Musiałam popchnąć owoc, bo przez to, że cała maszyna wcześniej była zatkana, troszeczkę to zostało zablokowane. No na razie nadal nie ma czystego soku pomarańczowego, ponieważ dalej gdzieś tam jeszcze zostało to kiwi.
Dwa litry soczku, znaczy dwa litry, litr osiemset mililitrów, a farfocli zobaczcie, ile jest z pomarańczy. Jeszcze troszeczkę zobaczę, ile tutaj jest tego soczku. Niewiele było. Kolor niezachęcający. Kiwi jednak przeważyła kolorystycznie, więc tym razem będziemy pili zielony, ale smak już jest inny. Wszystko zajęło mi dwadzieścia cztery minuty, żeby umyć, opłukać, umyć zlew po wszystkim, wywiesić ściereczkę. Problem jest teraz, bo tu w okolicy nie ma śmietnika, więc będę chyba musiała się zwijać i jechać dalej. Słoneczko też tam jest bardzo daleko, a my już stoimy w cieniu, ale tu jest błoto, żeby tam jechać, to nie będę się już przestawiać. Soczek zrobiony, miałam jeszcze obiad robić, ale się spakowaliśmy, jedziemy. Ponieważ fajna jest ta miejscówka, ale jednak godzina, nie wiem, dwunasta trzydzieści i stoimy w cieniu. Jest nam zimno, tam gdzie zwiedzaliśmy jest słoneczko oczywiście, no ale niestety nie zawsze możemy zwiedzać, bo obowiązki też są, więc znalazłam kolejne miejsce, liczę na to, że tam <laughs> będzie więcej słoneczka niż tutaj, ale było tu fajnie przyjechać, jedynie minus jaki jest to brak śmieci, żeby je wyrzucić. Więc stwierdziłam, że warto tu przyjechać na chwilę, ale nie, nie na dłużej. Chyba że w lato, to wtedy ten cień to będzie rozkosz, <laughs> ale ja i Amelka marzniemy. Dojechaliśmy do wyznaczonego prawie celu. Dlaczego prawie? Bo prawidłowo miejscówka była z trzy parkingi wcześniej, ale była zalana, więc pojechaliśmy dalej i tak jadąc szukaliśmy sobie miejsca. W tej chwili idziemy zobaczyć na plażę. O, już widzę z daleka butelek pełno, syf jeden.
Znowu trzy.
A ja idę. <laughs> Soczek sobie piję. Nic ciekawego tutaj.
Tu jest plaża. Widzicie? Nieciekawie to wygląda. Podejrzewam, że w lato ładnie. Chociaż powiem tak, że ten piasek mi się w ogóle ten ciemny jakiś nie podoba.
Otworzyłam już.
Pewnie y, będziemy tu do jutra, bo już szkoda nam czasu na to, żeby marnować na szukanie. O, Amela wydębia ode mnie łyżeczkę, łyżkę raczej. Bo co będzie jadła? Pokaż, co będziesz jadła.
Lody.
O właśnie. Obiecałam jej kiedyś, że kupię jej lody, więc jechaliśmy przed, przez miasteczko i kupiliśmy lody. A co najważniejsze, w końcu udało mi się kupić kartki dla was, więc teraz kwestia tego, żeby je wysłać. Wracam do kampera. Nic tu ciekawego, więc chyba do końca dnia siedzimy w kamperze. Jedynie widok taki ładny na góry jest. A jutro pojedziemy dalej. Taki pomost, jak się idzie na plażę. Zabieram się za obiad. U nas troszeczkę na opak, bo najpierw zjedliśmy lody, tak? No bo nie mamy miejsca w zamrażarce, a jak się coś dziecku obiecuje, to trzeba dotrzymywać słowa. A robimy dzisiaj tuńczyka z makaronem i to jest chyba najdroższe danie, ponieważ za takie cztery małe puszeczki, jedną oblizuje Nemo i wszystkie sobie te obliżę. Zapłaciłam cztery i pół chyba euro, więc nie wiem, według mnie to dużo pieniążków. Żeby tak na szybkiego policzyć razy pięć, no to macie dwadzieścia dwa złote za takie malutkie puszeczki. To jest jedno danie, do tego makaron, przecier, czosnek. Więc oceniam, że gdzieś za dwadzieścia pięć złotych takie danie. Także ja w tej chwili robię podwójnie, więc wyjdzie powiedzmy dwanaście pięćdziesiąt. Nie wiem, jak w tej chwili w Polsce tuńczyk w sosie własnym. Pamiętajcie, jeżeli będziecie chcieli tą potrawę robić, ponieważ z innym smakiem, to już to nie smakuje jak trzeba. Już gotuję wodę na makaron. Tu mam przygotowany koncentrat. Zaraz zabieram się za czosnek. Makaronik się już gotuje. W międzyczasie przygotowałam i czosnek tutaj pościachałam. A Amelka teraz szykuje serek trzy. Wymieszany jest taki sos, czyli tuńczyk, przecier pomidorowy i czosnek. Troszeczkę, chwilę tylko potrzeba go podgotować. Już jest makaron nałożony. Zobaczcie, ile Amelka sobie sera nakłada. I jak to danie wygląda. Tu jest makaron, sos z tuńczyka, na wierzch ser. Najlepiej na gorącą potrawę to jeszcze się rozpuści. Amelka tam lubi sobie wymieszać wszystko. Najdłuższa y, część pracy przy tym y, daniu to jest ugotowanie makaronu. Jak ugotujesz makaron, to już praktycznie danie można podawać i zjeść. Jak tam smakuje?
Tak.
Pycha? Polecam.